Siemaneczko, z tej strony Elmo, to mój następny odcinek z ExpCrafta. Właśnie jak widzicie, jestem ubrany jak na hardcora, mieczyk 5-2, 13 koksów, prołuk, jedzonko, dwie potki stręcza. I mogę się po prostu napieprzać, że tak powiem, nie?
Mogę mleko wypić?
No, może się... No dobra, to...
Mogę? Mogę dać?
No to dobra, no to ciśniemy na te PvP, mam nadzieję, że kogoś się uda mi zabić, a nie, że sam zostanę zabity, tak jak bardzo dużo razy. No, oni tak się gdybą. Chyba że mi się koks skończy, ale nie mogę na to pozwolić. Tu. Dobra, uciekam sobie. Nie, do takiego miecza to ja nie mogę stracić. Dobra, jednak trzeba trochę tak pouciekać. Bo niestety nawet takie dobre EQ niekiedy zawodzi.
Ale nie mnie! Ja do wody! Ci palisz?
Nie, czysta istna pułapka. Dobra. Mam nadzieję, że teraz ucieknę.
O cholera.
Nie wiem, czy już 15 minut minęło. Ale już mam wszystko na zniszczeniu.
Ja ich złodziej?
Tutaj jeszcze mu pomogę. Czemuż by nie.
A tak.
Dobra. Zgarnąłem jakieś EQ i od razu uciekam. Tak jak prawie zawsze.
Jaki czysty, istny cheater, nie? To ja już mam normalnie dowody, nie? Do admina to zgłoszę, że po prostu jest cheater, bo na jednego hita mnie zgarnął. Czysta, istna kill aura. Jakie leszcze. Oh my god.
Kolację.
Jeszcze tam zbierają te itemy.
No, to grubo nie mam.
Te, jemy.
Tego nie chcę! Ja nie wiem ostrego keczupu.
A jeszcze raz. Mogę to zjeść? Potem mogę to zjeść?
No to mam filmiki, mam przy okazji jeszcze nagranie cheatera. Nagrałem właśnie cheatera. Tu widzę, że jest jakiś koleś. Sobie go z miłą chęcią zabiję. Dzięki, ziomek. Jak teraz się malutko hajsu dostaje. Naprawdę. Co tam? Ale straciłem tak się jak bardzo dużo eku. Przecież to właśnie skina nie mam. No to dobra, no to na tyle, żegnam się z wami Elmo. Na razie siema, cześć.